osiemnaście czerwonych lisów i nakrapianych od Van Houtena, późne gołębie na starych obrączkach, ale już w marcu pójdą w pary. osiemnaście sztuk w noworocznej promocyjnej cenie cztery tysiące, odbiór własny w Świeradowie Zdroju. Gołębie doskonałe, o wybitnych walorach powrotnolotowych, sprinterzy na wszystkie dystanse kategorii A, B i C. Średniej budowy, o doskonałym upierzeniu, niezłomnej woli powrotu, a przede wszystkim kapitalnej orientacji. Czyściutka stara linia braci Janssen od Van Houtena poprzez Ralfa Coopera do braci Janssen Zarendon. Dodam, że na wiosnę te gołębie są w cenie pięćset złotych sztuka, a w pakietach pięć plus jeden gratis dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych. Gołębie na starych obrączkach, nie miałem już nowych. Dołączam tylko rodowód od, bazowy rodowód od Van Houtena, troszkę fotografii jego zwycięskich gołębi, które między innymi olimpijczyków wylatały. Gołębie doskonałe do rozpłodu, szczególnie na loty sprinterskie pod wiatr i deszcz. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Polska.